To jest Brawl Stars. A to jest Brawl Stars w Roblox. I moi drodzy, w dzisiejszym filmie tego Brawl Starsa w Robloxie sobie zagramy. Zobaczymy, jak się w niego gra. Ja też tutaj zagrałem 2-3 rundki, także nie za dużo, ale coś tam zrobiłem. Także zobaczymy, jak nam pójdzie. Także nie przedłużam i lecimy. A jeśli filmik wam się spodoba i byście chcieli, żebym zrobił tutaj jakiś opening w tej gierce, bo jak widzicie, są tutaj skrzynki, to zostawcie dużo łapeczek do góry, a ja ten opening zrobię. No my cóż, zobaczmy tutaj tego gratis boxa. Otwórzmy go sobie, dobra. Co tu będzie? Airpointy, tak, znaczy token doubler, dobra, nie jest źle. Weźmy sobie w zadymiarzy, tu El Primo musimy odblokować. Mamy Shelly upgrade, dobra, i Rico na szóstej, ty wiecie co, to ja bym zagrał tego Rico. Game on, dobra, lecimy, moi drodzy. Na arenkę wobec tego. Swoją drogą dajcie znać, czy graliście w ogóle kiedykolwiek w coś takiego jak Brawl Stars właśnie w Robloxie. I czy byście chcieli właśnie więcej odcinków z przygody w tej gierce, ale może, a to jest mój, dobra. Jakiś ala knockout gramy, czy co to jest? Dobra, nie wiem, co to jest za tryb, ale to wygląda, jakby trzeba było killa zrobić. Jo, ale latamy. Ja go mogę zestrzelić? Trafię? Patera, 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 patera. Trafiłem. Dobra, let's go, ale Primo się bije. I Primo pokonał, moi drodzy. I ja też pokonałem. No i let's go, i Sigma. I co? Let's go. Mamy wygraną jakąś rundę. Cokolwiek to znaczy. To jest jakiś ala ranked chyba, czy coś? Na to wygląda, że to jest też w stylu rankeda. Ty w ogóle patrzcie, tu można skakać w tej gierce, to jest grane. I tego, żebym się nie spodziewał. Jak odpalić super? Halo, ktoś mi powie, jak odpalić super w tej gierce? Ej, bym chciał super odpalić. Widzu! To był super? Nie, to nie był super. Jak się używa super w tej gierce, moi drodzy? Że jakiś shift? Nie wiem. Spacja, cokolwiek, nie wiem, S jak super? Chyba nie, ale zrobiliśmy fraga i wygraliśmy, więc jest spoko. Dobra, oponenci na horyzoncie, a to jest jakiś bot. Ty, to ktoś tam w krzakach jest, dostał, moi drodzy. Jakaś Shelly, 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 Shelly. Od ścianek trzeba ją tu, pyk, pyk, pyk. No i nice, mamy to, moi drodzy. Brawl Stars normalnie jak się patrzy. Ty, to jakiś Rico up stoi. No i dobra, i mamy to. I tu jakieś mamy nagrody. 36 pucharków i dużo tokenów. O, moi drodzy. Jakieś openingi będziemy mogli zaraz porobić. Nita, pospolity zadymiarz. Odblokowaliśmy Nitę, super. Cieszę się. Ale wiecie co, otwórzmy sobie może trochę boksów. Zobaczcie ten sklep, czy są jakieś opcje. O, jest klawisz ataku, automatyczny atak, super ataku, Q, dobra. Pod Q mamy super atak, więc dobrze wiedzieć. Czy jest tutaj coś ciekawego? Muzyka menu. Tu są jakieś doładowania, to nas nie obchodzi. Aha, i już nas wywaliło do gierki, dobrze wiedzieć. Co to jest? Haste, moi drodzy, haste'a gramy, dobra, lecimy, twarda bania. Może by mi ktoś pomógł, nie wiem, z moich teammateów, jeśli jacyś są. Halo?
Czyżbym był tutaj sam? No nie gadajcie, no moi drodzy, no co to jest? Where are my randoms? Hashtag bad randoms, moi drodzy. Widać, że tutaj to zostało akurat wzięte z oryginalnego Brawl Starsa. Poziom dobierania graczy. I się motki. O. A zaraz przetestujemy sobie, moi drodzy, klawisz super ataku. Ło! Ale to było! Co to było? Ale dobra, nawzajem żeśmy się pokonali, ale to chyba nie będzie dobra gra. Trzeba ładować. Pyk, pyk, re! Ale dostał, ale dostał, ale dostał. Mogę tu wejść? Mogę tu wejść! No i dobra, jest super. A moi tam się teammateci kręcą dookoła naszej bazy.
2,000 years later.
Okej, moi drodzy, mamy teraz showdowna. Zobaczymy, jak to pójdzie. Tu widzę, jakiś boksik jest i strefa idzie i mamy licznik. To jest ciekawie, ambitnie. I tam są przerwy między meczami i ja nie mam niestety jak tutaj póki co otworzyć dla was tych boksów, ale tym się zaraz spróbujemy zająć. Bo ja chcę wam tych boksów trochę tutaj pootwierać, przepraszam, żebyście jakiś tutaj content mieli fajny. Jest kolejna skrzynka, dobra. To mi się podoba, to możemy skrzynkę ładować. Oj, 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 Bibi. Bibi, moi drodzy, Bibi. Nie! No jestem pokonany, ale mamy nowego zadymiarza, moi drodzy, dobra. Mamy misje jakieś, fajnie, fajnie. Sojusznicy. Cokolwiek to jest, powrót. Dobra, moi drodzy, mamy tutaj dużo rzeczy, mamy sklep. Otwórzmy sobie trochę boksów. A więc, a co ze wszystkich tyle? Aha, okej, dobra. Ja myślałem, że to się otwiera pojedynczo, a tutaj to nie. Ale dobra, teraz będziemy mieli megaboxa, to wiecie co? To spróbujemy wbić tego megaboxa w tym odcinku. Trzeba poulepszyć sobie jakkolwiek zadymiarzy. Tutaj Colta widzę trochę, Nitę trochę i Shelly jeszcze trzeba będzie ulepszyć. Ciekawe, czy w tej grze mają gadżety, zaraz się dowiemy. Co to jest? Hot zone, dobra. Mamy hot zone. I co, ja tu mam stać po prostu? Tak? Tak, mam tu stać. Okay. Dobra, nasz tam pokonał, ale idzie w nas ból. Moi drodzy, ból tu idzie. Lecimy, lecimy, dostał, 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 dostał mocno. Mortis! Zmora każdego tutaj zadymiarza. Dobra, padł. No ja też padłem, ajajajaj, moi drodzy, jest nieciekawy. To już 11 level, co nie? Masakra, ja tu gram na szóstym, a ludzie już na maksymalnych. No mówię, to widzę akurat te dobieranie graczy to jest tak dobre jak w zwykłym Brawl Starsie. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra, padł. Odbije się trochę, ale chyba przegramy niestety, moi drodzy. No niestety, chyba to jest porażka. Nie, 1%.
Ładujcie ich, no ładujcie, nie no, ból, ból, ból. No i przegraliśmy, moi drodzy, nie podoba mi się to. Otwórzmy sobie kolejnego boksa, bo ja chcę wydrobić jakieś gemy, co nie? Kredyty to i token doubler, no dobra, no nie jest źle. Kurde, ja escape'a klikam, przyzwyczajony jestem do klikania escape'a. Sojusznik 1. Dobra, chyba że dołączymy do tego. O! Dobra, mamy, moi drodzy, jakichś sojuszników, więc nieźle. Nokautu jeszcze żeśmy... A nie, graliśmy już nokaut. Okej, dobra, no to zaraz zobaczymy, jak to pójdzie. Ile mam pucharków w tej grze? Nie wiem, ile mam pucharków w tej grze. A, 83, dobra. To idzie poko, idzie poko, idzie poko, poko loko, moi drodzy. Taktyczna kamperka, jak to... A, i padłem. Bieg na biedaczek, kurde, ale on zasuwa śmiesznie ten 8-bicik w tej grze XD. Nie, dobra. Runda przegrana, nie podoba mi się to, moi drodzy. El Primo! Co to było? I El Fuego jeszcze miał, Star Powera miał, ty! Czyli chyba w tej grze są Star Powery, ty, nie gadajcie. Kamperka i teraz strzelamy. I teraz strzelam, stój, bo strzelam. Chyba takie obszarowe ataki jednak się będą lepiej sprawdzały, wiecie? Dostał poko, dostał poko. Oj, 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 jak to gryzie! O, ale żem zmisował ulta, moi drodzy, nie no, ja tragicznie jestem. Mortiś, dawaj! Brawo, Mortiś! Mortiś tutaj niszczy każdego, moi drodzy. Dominacja, ty, to jeszcze jedna runda nam została do wygrania. Dawajcie, moi drodzy, lecimy. Oj, coś tu leci. Ty, to jest ten El Primo i on mnie goni. Nie, on mnie goni, moi drodzy, on mnie goni. Ty, może jakiegoś streama bez tego odpalić, co nie? To nie byłoby głupie, byśmy się wszyscy razem pośmiali. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście takiego streama, a my dobra, pozbierajmy może trochę więcej, wiecie, tokenów, że tak to nazwę. Dobra, kupmy jednak te boksy. Jakieś gemy? Nie ma gemów. No jak zdobyć gemy w tej grze? Halo.
2,000 years later.
A i nawet nie mamy golda, żeby ulepszyć sobie naszego ulubionego zadymiarza, którym jest Rico. No to fajnie, moi drodzy, no to fajnie. Starcie solo? Dobra, dawajcie starcie solo. O! Był jakiś sprint w tej grze? Nie było sprinta w tej grze. Dobra, Cube zawsze na propsie. Ten kruk tam biega. Mamy high ground, moi drodzy, a już nie mamy high groundu. Ale teraz mamy high ground, to jest El Primo! Nie ma mnie. Stój. Widział mnie? Oj, widział mnie! Ile zostało? 4, o! Mamy showdown, więc na plus będziemy XD. Tak jak to przynajmniej w zwykłym brawlu, win streak się zachowa. Ale tu afera jest, moi drodzy, jak te kulki latają, co nie? Jakoś tu trafiłem.
No i dobra, padłem. Ale nie jest źle, na 2 na plus jest dobrze, jest dobrze, moi drodzy. Wróćmy sobie, zobaczmy, co mamy w misjach. Jakieś fajne. Hejstach, przetrwaj rundy nokaucie, kostki mocy. No raczej tu za dużo tych tokenów nie zdobędziemy póki co, wiecie, bo jeszcze z tego megaboxa jednak sobie dziś nie otworzymy. Jestem bardzo smutny z tego powodu, no. Walka z bossem? Dajcie walkę z bossem. Zobaczymy jeszcze walkę z bossem, moi drodzy, walki z bossem nie graliśmy. Jak to pójdzie? Dobra, walczymy z bossem, moi drodzy. Walka z bossem, tylko że w piątkę. Jo, mogliby coś takiego do zwykłego brawla dodać, tak szczerze. Dobra, tutaj akurat plusy dla twórców tej gierki. Ty cube! A ja po wodzie chodzić nie mogę. Lecę! Dajcie mi per cube'a, ja chcę per cube'a. A mam mój per cube. Strzelamy, moi drodzy, strzelamy. To doleci? On zaraz się wkurzy bardziej, jak w Brawlu zwykłym, ty, pato. Dobra, Q, moi drodzy, super! I jedzie super! I wszedł super, i elegancko, i nawalamy dalej. Pyk, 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 pyk. Ale on poleciał, ty, bez kitów, wpadł w tę furię. Bo czerwony jest. Dobra. Nie, no, moi drodzy, naprawdę trzeba pokonać go, bo pamiętam, że na furii już był jakiś dziwny i tutaj też tej grze jest dziwny. A to chyba po prostu cała ta gra jest dziwna. Ale nawalamy dziada. Dostał. Dostał jeden dziad, dobra. Mocno dostał fest. Dawaj ultem, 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 ultem dziada, dawaj, ładuj, ładuj. Końcóweczka, moi drodzy, końcóweczka została. Dobra, nice, mamy to, moi drodzy, let's go! 650, moi drodzy, aż dostaliśmy, co jest? Ej, dobra, nice. To teraz, ej, walka z bossem jest dobra, dobra, dawajcie starcie solo, moi drodzy, zagramy w takim razie. No my tu zaraz jakiś opening jeszcze zrobimy kozacki na koniec, dawajcie, moi drodzy. Nie no, wszyscy przeciwko mnie, naprawdę. Komu chce się grać Hodzona? Dobra, ładujemy strefę, tam jest Poco, El Primo i nie wiem kto jeszcze, i ktoś jeszcze. Zaraz przyjdą. Colt na 11 w moim teamie, to nie jest źle. Pomożemy tutaj trochę te boty porozwalać. Ból! Znowu ból! A i dobrze wiedzieć, że chłop ma damage nie wiadomo jaki. Nie, naprawdę mi się to bardzo nie podoba, ale na drugiej strefie są nasi i punktują. Więc to jest na plus, moi drodzy, to jest na plus. Więc teraz obrona naszej strefy to jest moje zadanie. I tutaj, ujujuj, ból wleciał. Odbije się jakoś od ściany i go pokona?
Chyba go pokonało, nie mam pojęcia. Dobra. Wywalone w to tak szczerze. Ja potrzebuję tutaj punkty zdobyć. Dawajcie, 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 dawajcie. Nie ma, dobra. Let's go, mamy pierwszą strefę. Tylko tu by się jakiś sprint przydał w tej gierce, wiecie? Oj, Karl padł, Karl padł. A dzień dobry. Aha, kurde, ulta zmarnowałem, nie gadajcie. Nie gadajcie mi nawet, że ulta zmarnowałem. Ja nie mogę, moi drodzy. Nie, dobra, nie, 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 naprawdę. Porażka. Porażka. Poko ulta odpalił. Dawajcie od ścianek, od ścianek, od ścianek. Ładuję go, ładuję go, ładuję go. Dostał, dostał, dostał dziad jeden. Kurde, no miał loła, miał loła, kurde, ale co z tego, że miał loła. Ale tutaj niszczy, dobrze. Ktoś z naszych musi się do nich do strefy wbić, bo ja tego inaczej nie widzę. Nie widzę tego, moi drodzy, inaczej. Brawo, Karl. I tutaj jest przejście. Jedziemy, jedziemy, jedziemy twardo. Dostał, nice, padł, let's go. No a ja nie trafiłem ultem, pozdro, ale te kulki tam polatały trochę, więc git. 94%, dobra, dobra, dawaj Karl. 2, 1 i win, let's go, moi drodzy, mamy to. Mamy to, let's go. Dobra, wiecie co? To czas na lasta i robimy opening w takim razie, wiecie? Jakiś ty 100 tego mam. Ty dobra, ej, dobrze idzie, dobrze idzie. Knockout? Dobra, dawajcie knockout, pójdziemy za głosem ludu. Ale jakby się teraz wygrać udało, to mamy tego win streaka całego, co nie? To wyobraźcie sobie, co by było, jakbyśmy z tym win streakiem się tutaj wbili i zrobili dominację. Jakbyśmy wygrali całkowicie ten knockout. Jakaś nowa mapa. Ty, tego jeszcze nie grali. Tego jeszcze nie grali. To boty, a nie ludzie, dobra. Ja dostałem mocno. I ból mnie z shotguna zniszczył, dobrze wiedzieć. A on tu leci, dawajcie go, dawajcie go. On jest już sam. Nice, moi drodzy, mamy to. Dostał ktoś tutaj, kto jest. Poko. Poko dostał, nice. Dawajcie, dawajcie, nice. Fragiem jestem, moi drodzy, ty, pozdro z fragiem. Pozdro z fragiem, moi drodzy. Ale ładuję ich, ty, moi drodzy, drugi frag. Dobra, padłem. Przegraliśmy rundę. Forma jest, jak widać, forma jest. Mówmy się, że jak wbiłem tutaj 100 łapek w górę, to następny stream to będzie stream z tej gierki. O, jasne, ciasna, ale ultem jeszcze muszę trochę podcelować. El Fuego tutaj wleciał, a on chyba normalnie, bo kolega ma piąty poziom i już podpala. To jest chyba normalna abilitka. Jestem ja, Colt i ktoś jeszcze. To trzeba bardziej prediction tet robić cały.
Primo, chodź tu do nas. Dostał tam chyba. Nie dostał. Dawaj, Primo! Bo trzeba heala, heala. Ale tam ktoś dostał. Ból, dostał mocno. Nice, brawo, nie ma Bula. Dawajcie go, dawajcie go. Nice, moi drodzy, mamy to. Strefa tak się zmniejszała, ale mamy wina. Mamy wina, moi drodzy, let's go. No i dobra, teraz byle wygrać tę rundę i pozamiatane. Tu wejdzie ktoś? Nie, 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 stój. Teraz, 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 moi drodzy. Ale weszło, ale ult wszedł. Widzieliście to, jaki ult wleciał teraz? Ale ult wleciał. Ale ult wleciał. Ile ogemy nawet dostaliśmy dwa. Let's go, dobra, moi drodzy. Robimy opening w takim razie. Opcje, dobra, czekajcie, dostępne. Kupmy 10, zobaczymy, co będzie. Jakieś gemy? 4 gemy, dobra, nie jest źle, nie jest źle. Kupmy jeszcze te. Jeden gem, dobra, spoko, przyda się. I mamy El Primo, więc nie jest źle. Wybieramy Poco, chcę go teraz odblokować. A i ulepszę sobie Rico. Oj, gadżeta mamy nawet, bez kitu. Są jeszcze gwiezdne moce, jeszcze hypercharge tylko nie mają, ale dobra. Ty, wczytał mnie do jakiegoś haste'a, więc dobra, no jak już mnie wczytało, to zagramy jeszcze do haste'a. Niech im będzie. No ktoś ma nawet kolec tutaj już odblokowaną. To jest jeszcze też ambitniejsi gracze się trafiają. No dobra, moi drodzy, no autentycznie, no tutaj mnie przytrzymało trochę. Wiecie co, po prostu idziemy i walimy w ten safe i tyle, i twarda bania. I taki jest tutaj cel. Stoisz, nawalasz, Colette ma 11 poziom, więc jest bailando. I mam tylko siódmy, ale jak widzicie, też zdaję egzamin. Dostał Poco, ale seryjka wleciała, moi drodzy. Mogę go trafić? Super, mamy fraga, nice. Więc ulta bym odpalił instant save. No i tak ma być, moi drodzy, tak ma być. Nawalamy. Save dostał mocno, Poco zresztą też. Trafię, trafię, dobra, nice. Kogo nie ma jako trzeciego teammate'a, ty? Bo ja nie widziałem trzeciego teammate'a od nich. Żeby nie mieli teammate'ów? Może, kto wie, ale Colette mi pomaga, więc bardzo dobrze. Cieszę się, że mam tak ogarniętego teammate'a w tej gierce, bo sam nie ogarniam. Albo nie zawsze to robię. Dobra, leci ult! Dostał save, dostał save, moi drodzy, i teraz będzie koniec. Mamy wina. Mamy wina, let's go. Także, moi drodzy, jak filmik wam się spodobał, wiecie, co robić. Łapka w górę, subskrypcja. My tu otwieramy boksa i no niewiele nam brakuje już do tego tutaj mega boxa, także ja wam go wbiję na następny odcineczek. Mam nadzieję, że ten wam się podobał i do zobaczenia, trzymajcie się. Narka!